Chodź na brzuszek. Na brzuszek chodź, tak, na brzuszek. Chodź, nie marudź. Chodź, nie marudź, no. Chodź. Teraz re rękę teraz musi <laughs> uwolnić, no.
A co z ręką?
Uwolnij rękę, tak, uwolnij rękę. Tylko żebyś się z powrotem nie przeturlał. Uwolnij rękę. <laughs> Fajnie? Czy ty już uwolniłeś rękę?
<laughs> Chyba nie.
No walcz. Z rączką trzeba jeszcze pomagać troszkę. O nie, zaraz wyciągnie. O, pięknie.
Pięknie.
Dobry skrawek, robak mały, no jak?
Pięknie. Cześć! Sam się przewróciłeś. Oj, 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 oj. Włosy wyliniałe.